Witam serdecznie na moim kanale Skorpiony. Dzisiaj czytanie miesięczne na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Na początek serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. I przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi. Nie dopasowujemy na siłę czytania. Na spodzie, <clears throat> na spodzie buława w odwrocie. Czyli tak, ktoś nie może tutaj czegoś rozpocząć. Może być, że ktoś kończy jakiś romans. Może ktoś tutaj ma potencjał na coś, żeby coś się działo, ale nie, no nie ma, jakieś opóźnienia są. Może być też, że jest jakiś problem seksualny w związku czy u osoby, jakieś problemy. I co tutaj mamy? Na środku skorpiony mają wagę. Sprawiedliwość, czyli osoba spod znaku wagi może być ważna. Może jakaś sprawiedliwość, czyli tutaj jakby chcą tej sprawiedliwości albo sprawiedliwie, żeby ich ktoś oceniał, sami też sprawiedliwie podchodzą do jakiejś sytuacji. Może jakieś sprawy związane z sądami, z urzędami, gdzieś jakieś składanie pozwów na przykład do sądu. Tak, tak jak powiedziałam, rozliczanie też może być. Rozliczanie tutaj jest.
No mogą być problemy tutaj natury finansowej również, czy jakieś sprawy urzędowe załatwiane z finanse. Może być, że ktoś składa jakiś pozew dotyczący stałego związku. Tutaj jest byk pana Koziorożec też, ale może być, że dotyczy jakichś dużych pieniędzy też, bo tu się pokazują jakieś problemy spadkowe też, jakieś trudne spadki, czyli może tu jakieś problemy gdzieś z kimś, nie wiem, albo w związku, albo gdzieś z rodziną może jakieś problemy, że tutaj nie możecie sobie poradzić, bo tutaj jest pokazana właśnie rodzina wielopokoleniowa, w której są kłótnie o pieniądze, <clears throat> kłótnie o pieniądze, gdzieś tutaj nie możecie czegoś przeforsować, e, jakby nie ma siły do, do tego, żeby tutaj o coś walczyć, ale jest pokazane, że wy tutaj może oprzecie się o jakieś sądy, żeby tu pozałatwiać sprawy, jeśli chodzi o te finanse. Bo tutaj się pokazuje też królowa, no tutaj są te finanse, finanse, tu finanse, czyli można by powiedzieć, że chodzi o spadki i o pieniądze i tutaj e, tak mogłabym to odczytać. Jeśli chodzi o związek, ktoś składa jakiś pozew rozwodowy do sądu. Kłótnie są w związku. Stały związek się tutaj kończy u niektórych. Od, odchodzi tutaj, królowa monet odchodzi, czyli żona odchodzi. Możliwe, że mąż składa pozew, żona odchodzi, albo żona odchodzi na męża, składa pozew. Odchodzi. Odchodzi cierpliwość, odchodzi jakiś długi, długoletni związek. Ktoś tutaj zakończy. Są tam kłótnie, jakieś kontrole, manipulacje. No tutaj jeśli chodzi o ten wątek tych urzędów, to tutaj się pokazują też urzędy. Cesarz i ten król mieczy w odwrocie urzędy, czyli tutaj problemy z jakimiś dokumentami. Jeśli chodzi o związki, to tu jest pokazane, że ktoś tu chce rozwodu. Może być tak, że jedna strona chce, druga nie chce. I tu będą kłótnie. Tu jest y, bliźnięta waga wodnik, tutaj baran się pokazuje. Takie osoby się tu pokazują. Co przychodzi? No jest tutaj problem właśnie, jeśli chodzi o finanse i brak równowagi, nie możecie się tu dogadać.
Ktoś chce tutaj się uwolnić też z jakiejś zależności też. Ktoś jest uzależniony od drugiej osoby i chce się uwolnić z tego. W głowie skorpiony mają dość. Dziesiątka buław. Chcą coś zakończyć, co już jest po prostu trudne bardzo. Wodnik. Czują, że jeżeli to zakończą, <clears throat> to będą szczęśliwe. Że szczęście się do nich uśmiechnie. Może być też, że niektórzy widzą, że to całe, całe to wszystko, co tu się tu dzieje, no to gdzieś to jest z jakiegoś przeznaczenia. No ten sprawiedliwość mówi też o jakiejś karmicznej relacji. Jeżeli osoby się nie rozwodzą, to tu jest pokazany związek stały, dopiero co zawierany. Ktoś czekał długo na ten związek, może być tak, że ktoś długo czekał na to, żeby się pobrać, bo sądy również mówią nie tylko, sprawiedliwość mówi nie tylko o sądach, ale również mówi o podpisaniu umowy, o zawarciu na przykład związku małżeńskiego. I tu może być, że osoby, które są samotne, wychodzą właśnie z tej energii samotności, podpisują jakiś związek, tutaj jest żona i mąż. Tylko że po drodze może być tak, że tu jakaś rodzina się sprzeciwia temu. Jakaś rodzina się sprzeciwia temu związkowi. Są tu jakieś kłótnie. <clears throat> Przepraszam. I wy macie tego dość na przykład. Chcecie zakończyć po te kłótnie. Taka energia jest przy was. Jeżeli związek się kończy, bo tu jest ósemka monet, to kończy się jakaś tutaj właśnie, właśnie energia jest pokazana jakiegoś fałszu, manipulacji, kontroli. Kończy się, bo tu nie ma współpracy żadnej. Kończy się jakaś nuda, rutyna, codzienność. I tu jest pokazane z zewnątrz też, że kończy się jakiś stały związek, rozpoczyna się jakiś nowy. Co przychodzi? Czy to dla osób, które po prostu dopiero co wchodzą w jakiś związek, czy do osób, które się rozwodzą, przychodzi dogadanie się w jakichś sprawach i rozpoczęcie czegoś na całkiem nowych zasadach, albo ogólnie kończycie, <clears throat> przepraszam, z czymś, czyli tu jest rozwód również, odcinacie się grubą krechą od przeszłości i zaczynacie wszystko od zera. Wyjeżdżacie gdzieś.
I tu jest pokazane, że jest pozytywna energia. Tu wchodzicie w jakąś relację z kimś, z przeszłości może być. Może być, że to jest jakaś, jakiś wasz przyjaciel. Tutaj jest też podjęcie decyzji pod wpływem jakichś osób. Tu jest jakaś oferta od kogoś również. Czy ktoś przychodzi do was z jakąś pomocną ręką, z jakimś pozytywnym, e, nie wiem, pozytywna oferta, pozytywna jakaś taka, no jakby chęć pomocy. I tutaj e, widać, że będziecie podejmować jakieś decyzje. Osoby, które były samotne <clears throat> i na przykład wchodzą w jakiś stały związek, to, to też powiedziałam, że kończy się ta niepewność. Może być tutaj, że wchodzicie w coś nowego całkiem. Wychodzicie z energii samotności i jakiegoś takiego niezdecydowania. Dogadujecie się z kimś i rozpoczynacie coś nowego tutaj. Też tak może być. Czyli osoby single widzę, że wchodzą w jakiś stały związek albo dopiero będą planować jakiś stały związek, bo to jest pokazane. No. Tylko, że tak mówię, ktoś tutaj po drodze jest na przeszkodzie. Osoby, które po prostu wam źle życzą. Może być, że rodzina, czyjaś rodzina. Może być tak, że ta osoba, z którą wy ewentualnie będziecie się pobierać albo planować coś, to ta osoba ma jakąś przeszłą rodzinę, czyli jakiś związek, w którym była i teraz te osoby nie są wam życzliwe. Czyli z tej rodziny może być jakiś problem. Może być, że jakieś dzieci, może być, że jakieś dzieci są przeciwne na przykład tej relacji. Jeśli chodzi o pracę, jest podpisanie umowy, bardzo dobre pieniądze. Długo czekaliście na to, na to coś. E, czyli tu pokazuje się jakby pozytywnie. Jest jedynie jakiś problem z dokumentacją. Jakiś problem z dokumentacją.
Tutaj tylko jest pokazane, no akurat to może nie dotyczyć, że no może być jakiś problem tutaj. No wy tu może być, że, że wy będziecie podpisywać umowę na jakieś wyższe stanowisko, gdzie byście dobrze zarobili. Ale tu uwaga, właśnie, bo tu już się pokazują te problemy, że jakieś problemy tu finansowe. I teraz jeżeli wy będziecie wchodzić w jakieś tutaj do jakiejś firmy, uwaga, tu coś wszystkiego do końca nie wiecie. Jeżeli będziecie wrzuceni na głęboką wodę, oczywiście skorpiony są bardzo pracowite i dadzą sobie radę, ale może być tak, że ktoś was rzuci na głęboką wodę, wy obejmiecie jakieś wyższe stanowisko i teraz będziecie musieli wyciągać na przykład tą firmę z jakichś problemów finansowych. A wszystkiego wam ktoś nie powiedział o tym, że, że tu są takie problemy. I tu wszystko od nowa trzeba będzie robić, na nowych zasadach, na nowych, no wszystko od nowa trzeba będzie za to się zabrać. Trzeba będzie potem zdecydować też na końcu, czy ostatecznie odpowiada wam to, czy nie. No są tu jakieś osoby pomocne, które by wam pomogły w czymś, może w tej pracy, ale mogą być też i osoby, które nie za bardzo są przychylne. Te bliźnięta na przykład się pokazują. Tutaj strzelec jakiś. To jest uzależnienie też właśnie od czegoś, od, od decyzji kogoś, nie wiem. W każdym bądź razie e, na koniec jest pozytywna energia, czyli i tutaj sobie da, dacie radę. I tu jest dlatego pokazane, że macie dużo pracy na głowie. Dużo. Ale widzicie to e, pozytywnie, czyli e, widzicie to, że sobie dacie radę, mimo to, że macie dużo, dużo do zrobienia. To ja bym to tak widziała. Bo tu są te, te, te monety są w odwrocie, czyli jakbyście tu naprawdę podpisali umowę gdzieś i tu ogólnie jakbym spojrzała tylko na te dwie karty, no to fajnie, podpisana umowa, dobre stanowisko, dobre pieniądze. Ale obok, obok są trudne energie, tutaj obok, czyli coś tutaj jest nie tak z tymi finansami, coś z tymi ludźmi tutaj.
Lew, skorpion. Osoby, które po prostu nie są przychylne. Może być, że w związkach też tutaj gdzieś rodzina, gdzieś chodzi o pieniądze, gdzieś z lwem się kłócicie, może być też tak. Tutaj ktoś chce rządzić, decydować o wszystkim i tu jest kłótnia, nie możecie się dogadać. I w pracy może być podobnie, że tu ktoś na przykład nad wami jeszcze, wy na przykład jesteście kierownikiem czy jakimś takim szefem działu, a tutaj jeszcze dyrektor na, na, nad wami siedzi, czy jakiś wyższy rangą i on tutaj, nie można się z nim dogadać, z tą osobą. Czyli tak tu widzę w pracy. Jakieś nieuczciwe osoby, nie ma takiej współpracy z tą osobą, gdzieś tak opornie to idzie. Jakieś zależności tu są. Brak takiej równowagi wewnętrznej, jakby coś tu tak nie było tak, jak się należy. Jest pokazane, że się dogadujecie i tutaj jest podjęcie decyzji. Jest podjęcie. I tu, i tu jest podjęcie decyzji. Bo stoicie tu na rozdrożu i tu coś na nowo rozpoczynacie, coś nowego. Czyli ja tu widzę dla Was takie, takie czytanie. Powiedziałam to, co widzę. Jak Wam to będzie pasować, nie wiem. Jest rozpoczynać coś nowe. Może nie śpieszyć się za bardzo, ale iść, zaryzykować w coś nowe. Czyli ruszać z czymś nowym do przodu. Jeżeli jest jakaś nowa osoba, tutaj jest jakiś romans też pokazany. Tu jest baran, lew, strzelec, pokazuje się również. Wodnik się bardzo zaznaczył. Tym bardziej, o, no i tu jest Hagalaz. Się, Hagalaz, no niestety, to nie jest za bardzo ciekawa energia. E, to jest dziewięć. Hagalaz, pokaż się. Każde przeżycie wzbogaca mnie duchowo, dzięki czemu kroczę przed siebie, nie oglądając się na to, co już minęło. Czyli wszystkie przeżycia, które są, no, y, mają nas czegoś nauczyć, wychodzi z tej afirmacji. Czyli, że wszystko się dzieje po coś. Nawet te złe rzeczy, które się przytrafiają, to tutaj się też dzieją po coś. No. I to ta Hagalaz, ona mi tutaj się jakby kojarzy ze śmiercią, która mówi, że trzeba coś najpierw zakończyć, żeby potem e, się pojawiło coś nowe. No tu jest pokazana ewolucja. Ewolucja, doświadczenie, zdobywanie doświadczeń, hartowanie charakteru.
Czyli skorpiony no, mają trudno, ale nie jest tak źle, bo tutaj się pokazują również też pozytywne rzeczy, więc do przodu. Trzeba iść do przodu, ruszać do przodu, z odwagą do przodu. Tak więc tyle dla skorpionów. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.